Ten parterowy dom ma tylko sześćdziesiąt metrów kwadratowych powierzchni, a jego mieszkańcy Angela i Mateusz pokażą, że on nie tylko pomieści wszystkie funkcje, ale może też wyglądać naprawdę dobrze. Zobaczcie sami. Oglądając film do końca dowiecie się, ile kosztowała budowa tego małego domu szkieletowego oraz jakie są koszty jego ogrzewania. Zapraszam! Zdecydowaliście się na dom wielkości mieszkania. Co takiego przesądziło właśnie o wyborze projektu N H sześćdziesiąt od Nardos House?
Poszukując projektu naszego domu, dokładnie wiedzieliśmy, jaka przestrzeń faktycznie jest nam potrzebna do życia i z ilu metrów kwadratowych na co dzień po prostu korzystamy, a że nigdy nie byliśmy zwolennikami dużych domów, to postawiliśmy na dom wielkości mieszkania, dokładniej mówiąc na model N H sześćdziesiąt od Nardos House, a ten konkretny projekt przekonał nas do siebie przede wszystkim rozmieszczeniem pomieszczeń. Ja osobiście powiedziałam takie zdanie, że jest to najlepiej zaplanowane sześćdziesiąt metrów kwadratowych, jakie ja widziałam w życiu. I dokładnie to samo słyszymy od naszych znajomych i rodziny. Co więcej, dużo osób mówi, że dom wygląda na większy i że w życiu nie powiedzieliby, że ma on tylko tyle metrów. Drugą taką kwestią jest to, że mamy trzy przewidziane wnęki na szafy, a na miejscu do przechowywania zależało nam szczególnie. No a taką wisienką na torcie jest wysoki sufit w salonie, który w najwyższym miejscu ma cztery metry siedemdziesiąt centymetrów wysokości, no i ogromne przeszklenie na całą ścianę, które dostarcza nam światła, no i sprawia, że po prostu w pomieszczeniu jest jaśniej i bardziej przestronnie. Takim kolejnym wymogiem, który zde-, zadecydował o wyborze tego projektu, były dwie sypialnie. No jedną aktualnie mamy już zaaranżowaną, druga póki co stoi pusta. Jest taką przestrzenią na przyszłość, w momencie gdyby pojawiło się dziecko. Myślę, że jest to też taki dom dwa plus jeden, może czasem nawet i dwa plus dwa może być.
Mateusz, a dla Ciebie co było takim kluczowym czynnikiem?
Dla mnie przede wszystkim było to, żeby dom wybudował generalny wykonawca, który będzie oferował tak naprawdę jak najszerszy zakres prac, żeby wziąć nam po prostu z głowy sporo jakichś obowiązków. A dzięki temu nie musieliśmy szukać fachowców. I finalnie dom powstał w trzy miesiące, a po pięciu miesiącach już zamieszkaliśmy, więc tutaj czas realizacji też był dla nas satysfakcjonujący.
Zapraszam do środka, urządzaniem wnętrza zajęliśmy się sami. Wchodząc do domu, znajdujemy się w wiatrołapie, który mimo iż ma tylko trzy i pół metra kwadratowego, pomieścił dużą pojemną szafę wykonaną na zamówienie przez stolarza. Szafa jest w kolorze oliwkowym, do tego mamy złote uchwyty w lekko postarzanym kolorze, dzięki czemu bardzo dobrze tutaj ze sobą współgrają. Szafa pomieściła wszystkie nasze buty, kurtki, w których chodzimy na co dzień, czapki, szaliki, a nawet torby na zakupy. W lewej części szafy znajduje się siedzisko z miękką poduchą, a także haczyki do odwieszania kurtek. Na pozostałych ścianach zdecydowaliśmy się na tapetę w beżowym kolorze z takim lekko kwiatowym motywem, który myślę, że idealnie tutaj pasuje. Na podłodze natomiast mamy trawertyn, który co ciekawe zamówiłam jeszcze zanim w ogóle powstała płyta fundamentowa domu, bowiem wiedziałam, że dokładnie ten konkretny kamień ma się tutaj w naszych wnętrzach pojawić. Jeżeli chodzi o drzwi wewnętrzne, w tym pomieszczeniu zdecydowaliśmy się na system drzwi chowanych w ścianę, dzięki czemu nie zajmują one dodatkowych metrów, a jednocześnie oddzielają to wnętrze od dalszej części domu. Przechodząc małym przedpokojem, znajdujemy się w naszej sypialni. Jest to jedna z dwóch sypialni, większa, która ma dwanaście metrów kwadratowych. Urządziliśmy ją w stylu modern farmhouse, ale w nieco nadmorskim wydaniu. Kolory przewodnie to biel, błękit oraz niebieski. Głównym elementem naszej sypialni jest duża niebieska szafa wykonana na zamówienie przez stolarza. Zajmuje ona całą wnękę, pomieściła wszystkie nasze ubrania, moje torebki czy też jakieś kapelusze. Głównym drugim elementem naszej sypialni jest łóżko w kolorze beżowym z miękkim zagłówkiem. Ma ono dodatkowy pojemnik do przechowywania, dzięki czemu wszystkie kołdry czy poduszki właśnie tam się znajdują. Za łóżkiem mamy przyklejoną deskę elewacyjną, która nawiązuje do nadmorskiego klimatu. Została przez nas pomalowana na biały kolor farbą do drewna, natomiast na przeciwległej ścianie mamy tapetę w błękitnym kolorze, która dopełniła to wnętrze i sprawiła, że sypialnia stała się jeszcze bardziej przytulna. Jeżeli natomiast chodzi o dodatkową przestrzeń do przechowywania, mamy komodę, mamy dwie szafki nocne. Zostały one oryginalnie zamówione w sieciówce w kolorze białym i przemalowane przez nas na kolor brązowy, który najbardziej nam się podobał.
Jesteśmy w strefie dziennej, gdzie na dwudziestu sześciu metrach kwadratowych połączyłaś jadalnię, kącik telewizyjny z obszernym regałem, no i tę piękną kuchnię z wyspą.
Tak, a co ciekawe, mam jeszcze niespodziankę, bo dodatkowe pomieszczenie, choć pokażę Ci, co udało nam się tutaj jeszcze zmieścić. Za tymi drzwiami znajduje się pralnio-spiżarnia, bo tak ją nazywam z racji tego, iż pełni ona dwie funkcje i mimo iż ma nieco ponad dwa metry kwadratowe, udało nam się tutaj zmieścić pralkę, suszarkę, boiler, Regał na ręczniki, kosze na pranie, a także trzymetrowy regał i w tym regale trzymamy wszelkie narzędzia, lekarstwa, środki czystości, chemię, także ja osobiście no, nie wyobrażam sobie bez tego pomieszczenia domu. Co ciekawe, mamy tutaj również system drzwi chowanych w ściany, dzięki czemu w momencie, kiedy pralka lub suszarka są włączone, to po prostu te drzwi sobie zamykamy i dzięki temu w domu jest po prostu ciszej.
Zauważcie, że w kuchni nie ma praktycznie górnych szafek wiszących. Zamiast nich właściciele zdecydowali się na to okno, które pięknie doświetla nam kuchnię. Mimo to mamy tutaj bardzo dużo miejsca na przechowywanie. Łącznie w kuchni znalazło się aż dwanaście szuflad. Szerokość tego ciągu szafek pod oknem to ponad trzy metry. Natomiast z tej strony możecie się zainspirować między innymi tym, jak można elegancko posegregować herbatę. Natomiast jeżeli chodzi o wyspę, to w jej centralnym miejscu mamy płytę indukcyjną, blat został wykonany z kwarcogranitu, a pod blatem jest dziewięć szuflad, gdzie swoje miejsce znalazły produkty potrzebne podczas gotowania, przyprawy, jak również używane na co dzień naczynia. Zauważyłam też, że zamiast tradycyjnych stolików kawowych masz takie skrzynie.
Tak, od początku szukałam troszkę takiego niecodziennego rozwiązania, jeżeli chodzi o stolik kawowy, ze względu na to, że chciałam, by spełniał on dwie funkcje. Pierwsza oczywiście standardowo stolik kawowy, odstawienie kubka z kawą czy z herbatą, ale też chciałam, by te stoliki kawowe były dodatkową przestrzenią do przechowywania. No i trzymamy w nich koce, poduszki. Teraz też wiosną i latem planujemy trzymać w nich na przykład poduszki z zestawu meblowego z tarasu. Idealnie wpisują się w styl tego domu, są takie prowansalskie, lekko francuskie i jednocześnie też białe, więc nie kolidują nam z kolorem stołów w kolorze drewna mango, który znajduje się zaraz obok.
I ty w ogóle lubisz tak łączyć troszeczkę ten styl właśnie vintage ze stylem amerykańskich wiejskich domków.
Tak, dokładnie, tym bardziej, że od początku wierzyłam, od samego początku, kiedy tylko zaczęliśmy budowę, że dom sześćdziesięciometrowy też może przypominać nieco ten styl amerykański i że ten styl modern farmhouse nie jest zarezerwowany tylko dla dużych przestrzeni. Dlatego też wiedziałam, że będą właśnie baterie w stylu retro. Co więcej, że musi tu być jasno, bo my lubimy jasne pomieszczenia. No i też planowałam siedzisko. Bardzo mi się tego typu rozwiązania podobały, czy to pod oknem, czy gdzieś w meblach. Finalnie stanęło na tym, że siedzisko znajduje się w regale i jedna z ośmiu osób przy stole siedzi właśnie na nim. I myślę, że co ciekawe, bo jesteśmy na etapie parapetówek teraz, jest to ulubione miejsce naszych gości przy stole i wszyscy w pierwszej kolejności siadają właśnie na tym siedzisku.
Ale wrażenie robi w ogóle cały ten regał. Powiedz proszę, jakie też są jego wymiary?
Na niewielkiej przestrzeni domu chciałam też pójść w wysokość, by maksymalnie wykorzystać przestrzeń, dlatego zdecydowaliśmy się na regał, który ma prawie trzy metry wysokości. W części przy stole znajduje się półka na wszelkiego rodzaju kieliszki, podtalerze, zastawę stołową, którą wyciągamy w trakcie jakichś imprez rodzinnych, także to jest taka przestrzeń, na której bardzo mi zależało. Pomieścił wszystkie nasze książki, komiksy mojego męża, których jest ogrom. Do tego oczywiście wszystkie ozdoby, dokumenty, sprzęty elektroniczne. Co więcej, regał jest dokładnie w tym samym stylu, kolorze, wzorze co kuchnia, więc wszystko ze sobą bardzo dobrze się łączy. Złote dodatki w takim lekko szczotkowanym złocie to było coś, na czym bardzo mi zależało. No i ten motyw takiej troszkę deseczki tutaj zarówno za telewizorem, jak i też na siedzisku, to jest coś, co chciałam uzyskać koniecznie w naszych przestrzeniach.
Jeśli chodzi o takie funkcjonalne pomieszczenia w naszym domu, które też są dla mnie bardzo ważne, to przede wszystkim strych i możemy się do niego dostać poprzez właz strychowy. A drugim takim pomieszczeniem jest ten taras, na którym siedzimy. Ma on szesnaście metrów kwadratowych. Traktujemy go w sumie jako taki dodatkowy zewnętrzny pokój. No i mamy z niego piękny widok na las, do którego często chodzimy na spacery z żoną.
Kluczowa jest również energooszczędność. W jaki sposób ogrzewany jest Wasz dom?
Dom ogrzewany jest na maty na podczerwień. One są bardzo energooszczędne, nie wytwarzają żadnych spalin, pracują bardzo cicho, są ekologiczne i przede wszystkim nie są podpięte do żadnej jakiejś jednostki takiej centralnej, jakiegoś dużego urządzenia, które zajmowałoby nam dodatkowe metry w naszym sześćdziesięciometrowym domu. Jeśli chodzi o sterowanie tego ogrzewania, to w każdym pokoju mamy panel, którym ustawiamy sobie żądaną temperaturę. W okresie jesienno-zimowym, bo właśnie wprowadziliśmy się w połowie listopada, sprawdziły się. Na razie jest wszystko super. W domu było ciepło i rachunki za prąd też nie były wysokie. Za pięć miesięcy, tak naprawdę ten sezon grzewczy, zapłaciliśmy za samo ogrzewanie niecałe trzy tysiące złotych, więc jest to dla nas dobra cena.
Projekt domu przewiduje jedną łazienkę i Ty postawiłaś na biel.
Wiedząc, że będziemy mieć w domu jedną łazienkę, chciałam postawić na ponadczasową elegancję i na taką neutralność. Stąd stanęło na bieli, która jest czysta i myślę, że szybko nam się po prostu nie znudzi. I chciałam też, żeby to była łazienka, którą będę mogła w bardzo prosty sposób odmienić dodatkami i nieco ją ocieplić. Stawiliśmy na hiszpańskie płytki, które pięknie odbijają światło z motywem cegiełki na ścianach. Do tego mamy heksagonalne płytki gresowe z motywem marmuru na podłodze. Całość uzupełnia umywalka z białą szafką, do tego mamy też białą szafkę powieszoną nad toaletą. No i dodatki, które ocieplają to wnętrze, to na pewno dywan, no i stołek drewniany, na którym mamy świecę, czy jakiś kieliszek z winem, jak idziemy się kąpać. Więc myślę, że jak na to, że ta łazienka ma nieco ponad cztery metry kwadratowe, to naprawdę jest fajnym, przytulnym pomieszczeniem.
Czy zdradzisz, ile kosztowała Was budowa tego domu?
Na pewno dla nas zaważyło to miejsce, ta cisza, spokój, to, że jesteśmy blisko lasu, zieleni i natury, którą kochamy, ale też na pewno cena. I tak naprawdę my wybudowaliśmy ten dom taniej niż kupilibyśmy mieszkanie w centrum naszego miasta. Jeżeli chodzi o koszt budowy, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zapłaciliśmy za koszt budowy domu w stanie deweloperskim, już w tej cenie jest zawarta płyta fundamentowa, trzysta czterdzieści pięć tysięcy złotych. Oczywiście do tej ceny należy doliczyć sobie doprowadzenie mediów, kupno oczywiście działki oraz ogrodzenie całego terenu.
Mieszkacie tutaj stosunkowo niedługo i ogrodem tak naprawdę dopiero niedawno zaczęliście się zajmować. Jakie plany ogrodowe jeszcze przed Wami?
Z racji, że wprowadzaliśmy się zimą, skupiliśmy się na wnętrzu. Teraz powoli wychodzimy na zewnątrz. Kilka tygodni temu udało nam się zaaranżować taras, zasiać trawę. Pierwsze efekty, powiedzmy, można już zacząć y, oglądać. Na pewno przed nami zrobienie miejsca na palenisko. Jest już wyznaczona ku temu przestrzeń w rogu działki. Będą tam takie fotele w stylu amerykańskim, będzie miejsce na ognisko, bo bardzo lubimy tak spędzać czas też w letnie wieczory. W prawym rogu działki ja osobiście chciałabym mieć taki mały ogródek z warzywami, owocami. Chcielibyśmy też mieć jeszcze drugi taras, na którym byłby duży stół, a przede wszystkim naszym priorytetem na ten moment jest skupić się na cieszeniu się pierwszą wiosną w tym domu, cieszeniu się pierwszym latem w tym domu. Myślę, że dom wielkości mieszkania może być dla wielu osób kompromisem, by zachować standard życia, jaki po prostu lubią. My osobiście bardzo lubimy podróżować. Zamiast decydować się na dodatkowe metry, z których byśmy finalnie nie korzystali, postanowiliśmy spełniać nasze inne marzenia i wybudować dom wielkości mieszkania.